Hej, hej, witam w poradniku dotyczący Wraitha, dzwonka, jak zwał, tak zwał. Na samym początku szybkie omówienie jego mocy specjalnej. Polega ona na chowaniu się w zasadzie na trybie niewidzialności. W momencie, kiedy jesteśmy niewidzialni, surwy nie widzą naszej aury w promieniu 24 metrów. W momencie, kiedy jesteśmy niewidzialni, również one nie słyszą naszego terror radiusa. Rzeczy, o których nie wszyscy wiedzą. W momencie, kiedy jesteśmy w trybie niewidzialności, surwy mogą nas spalić latarką i tak samo ogłuszyć paletą. W czasie, kiedy jesteśmy niewidzialni, szybciej kopiemy geny, szybciej również niszczymy palety. Tak wygląda. W momencie, kiedy wychodzimy z świata duchów, czyli wychodzimy z niewidzialki, to dostajemy bonus do movement speeda na sekundę, przez co jesteśmy minimalnie szybsi, więc możemy po prostu doskoczyć do surwa i go najnormalniej w świecie uderzyć. Jeżeli chodzi o addony, to mamy addony modyfikujące, a w zasadzie zanikającą, chociażby wyciszające całkowicie dzwon, bądź addony, które uniemożliwiają zlokalizowanie kierunku oraz dystansu, z którego jakby wchodzimy, więc surwy nie mogą ogarnąć, z której strony do nich podchodzimy. Mamy oczywiście addony, które tutaj dają nam aurę, podpowiadają nam aurę genów, to jest chociażby taki czerwony addon. Jeżeli chodzi o inne addony, to jest chociażby skrócony czas ponownego pojawienia się, czyli szybciej możemy wchodzić i wychodzić z niewidki. Boost do wszystkich akcji, czyli do przechodzenia przez okno, niszczenia palet, genów, ścian i tak dalej, i tak dalej, gdy jesteśmy niewidzialni. Zwiększenie movement speedu podczas gdy jesteśmy niewidzialni oraz odblokuje, widzimy aurę genu, w jakim stopniu one są naprawione. Oczywiście wszystkie addony są zależne od skali, zwiększa również część addonów, zwiększa prędkość przechodzenia do trybu i tak dalej, i tak dalej. Meczyk sobie zagramy właśnie z takim oto buildzikiem. W sensie, jeżeli chodzi o addony, czyli szybciej będziemy przeskakiwali przez okna, niszczyli palet i tak dalej, i tak dalej. Oraz bonus do movement speedu, jeżeli chodzi o tryb niewidzialności. Jeżeli chodzi o sam build, no to wiadomo, pacynka na kopanie genów, bo ruina w obecnej wersji się do tego najnormalniej w świecie nie nadaje.
Sloppy Butcher, żeby trochę więcej surwy potrzebowało czasu na wyleczenie się. Bamboozle na blokadę okien oraz Barba pod aurę. Wcześniej zamiast Slopiego używałem Noeda, ale w tym momencie Noed jest trochę najlepszą opcją, ponieważ i tak zostanie on dosyć szybko wykryty przez aurę, jaką teraz emituje. Plus powiedzmy Noed był właśnie dobry dla dzwonka, bo dzwonek to jest typowy killer M1, czyli możemy jedynie szybciej się poruszać po mapie, a nie powalić surwa na hita. Tak by to wyglądało. Ogólnie to wam omówiłem tego dzwonka tak względnie. Teraz przejdziemy do meczu i pokażę wam, jak ja nim mniej więcej gram.
No jest farma. Jest farma, nikt się tego nie spodziewał. Całkowicie zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce, więc dobra, zaczynamy na niewidzialcu, to już myślałem, że się nie zmieszczę. I zobaczymy, mapa jest dosyć duża, ale na szczęście dzwonek na niewidzialce jest dosyć szybki, jak widzicie, szybciej sobie. Aha, tutaj jest was cała trójka, okej. Dzień dobry. Dzień dobry, przy pani. Uhuhuhuhu, okej. Oła. Leaf. Pierwszy gen poszedł. Leż. Ogólnie, jeżeli chodzi o dzwonka, dobry build by pasował też pod niego pod Spirit Fury i Enduring. Najnormalniej w świecie, żeby dodatkowo jeszcze szybciej niszczyć palety dodatkowo pod lupę, żeby po prostu już nie mieli najnormalniej w świecie palet do zrzucania. Barba co prawda mi nikogo nie pokazała, więc większość jest raczej gdzieś na dystans pochowana. Raz.
Chodź, chodź. O, tutaj obydwoje się nie popisaliśmy umiejętnościami, ale lepiej tak niż wcale. Barba milczy. Okej, to jest wyleczona. Problem jest teraz tylko taki, że ta barba mi faktycznie nikogo nie pokazała. Ptaki odleciało, więc raz. Dobra, ona biegnie mi na mały. Jest głupia, jest głupia, jest głupia, bo spaliła najbezpieczniejszą paletę na mapie, a tutaj mamy jeszcze innego randoma. Raz. Zablokowana ładnie. A, w razie czego, żeby nikt was nie posądził o bodyblocka, w momencie, kiedy używacie mocy specjalnej, jakby nie mają za co was zreportować, bo po prostu używacie mocy specjalnej. Tak samo jak jest przy Billim. W momencie, kiedy ładujecie piłę, nie? Tyk. To już jeden mały błąd, jaki popełniłem, to wam powiem. Powinienem szybciej wychodzić tylko jeszcze z niewidki. Ale tak to jest bardzo... Ogólnie mecz mimo wszystko idzie. Teraz tylko ta natka byłaby dobra w tym momencie. Ale z natką jest taki problem, że... No właśnie, oni tak mi... Dobra, dwóch jest tam. Na rannego mi gena kręciłaś. O nie, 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 nie. Nie ma. Leż. W tym momencie, w tym meczu tak personalnie bardziej by się przydał search niż myślę sama pacynka. Widzicie, gen po prostu przekopany raz, raz.
Aha, okej. Ona mi tutaj krąży, ale to dlatego mam zegarek pewnie. Okej, są ślady. Leż. DS-a mi nie odpalisz, ani nic z tych rzeczy. Więc pierwszy kill. Gen na daleko. Nie wiem tylko, czy zdążę do niego dolecieć. Nie. No tak jak wam powiedziałem na początku, spróbowałem nie spalić, ale jej się nie udało. Bambozlik. I ona do okna nie doleci tamtego. A nawet jeśli, to i tak ją finalnie ogram. Dobra, zaraz mi skończę ostatniego gena, więc zaraz zaczniemy endgame. Chociaż genów nie mam paradoksalnie w tak złym rozstawieniu. Cyk. Jeszcze szybciej przechodzimy przez... Dobra, ona ogarnia, więc tutaj nie ma jak jej zaskoczyć, ale ta robiła powrót do gena. No i próbowała. I ona gdzieś tu się kręci. O, siema. Argana. Palety tutaj nie masz. Raz. Okej.
Tutaj palety żadnej w okolicy też nie masz, więc leż. Okej, cyk. Okej, tuż pod hakiem. Ładnie. Kolejny kill. Drugi. No. Tak wygląda ogólnie spalenie, jak widzicie. O ho, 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 nie ma powrotu do gena. Nie ma powrotu do gena, słońce. Ona ogarnia w miarę. Leaf. No ale ten leaf, tego leafa jest kontruje dosyć. Bambozzle. A ten bait ci za dużo nie dał, słońca. No siema. Ładnie gra. W sensie ładnie stara się grać bardzo. Stara się bardzo ładnie grać. I to nie jest jakiś pierwszy lepszy rano. Tutaj muszę akurat pochwalić. Dobra. Tutaj nawet nie ma co lecieć do gena, tylko... Czy bym łyknął baita na zmianę kierunku? Tak. Dobra. No ciebie nie do końca bym chciał, słuchaj. Ładnie. O to mi właśnie chodziło.
Nie. Nie zablokuję jej okna. No nie, no nie. Nie dolecisz nigdzie. Ja ciebie na ziemi zostawię. Bo ty mnie nie interesujesz, ty i tak masz bombę. Dobra, te szafki może nie były najmądrzejszą rzeczą na świecie, jaką mogłem teraz faktycznie zrobić. Nie mam tylko pojęcia ogólnie, jak ona mnie minęła. Wtedy, jak ją stargała z haka. Offeringu na hacza nie ma. Wiecie co? Czekaj, biegła? Mi się wydawało. Wydawało. Nie chce mi się też tego meczu jakoś tam wielce przeciąga, więc po prostu zaryzykuję i zagram na hatch. Bo widzieć jej nie widzę, to kruki są ode mnie. Więc tutaj nawet nie ma co. Nie wiem, zaryzykuję i zostanę na razie tutaj. Nie. No i teraz taki typowy wyścig, nie? Kto znajdzie hatcha pierwszy. Plus jest taki, że ja jestem od niej o wiele, wiele szybszy. O, zrąbałem, zrąbałem, zrąbałem. Jakbym poszedł dalej, tak jak planowałem, to by nie uciekła. No i ogólnie tak by wyglądał sam mecz, jeżeli chodzi o dzwonka, tak to wygląda w praktyce. Praktycznie no, wszystko, co omówiałem, padło. Było palenie, było ogłuszenie paletą, więc jak najbardziej. Ciekawi mnie tylko, ile ja miałem za pościg. No, minimalnie zabrakło. Ale dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o odcinek. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia następnym razem. Hej, hej.